Na co dzień to arena sportowych emocji, ale już wkrótce będzie to również miejsce twórczych dyskusji, paneli i debat. Siódme Forum Rozwoju Mazowsza to trzy strefy tematyczne: SmartCity, SmartPeople i SmartBusiness. To 3000 metrów kreatywnej przestrzeni do nawiązywania partnerstw, dyskusji i rozmów o przyszłości Mazowsza. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej forumrozwojumazowsza.pl. Śledźcie też nas na Facebooku. Zapraszam wszystkich na 7. Forum Rozwoju Mazowsza, 16-17 listopada na Stadionie Legii Warszawa.